Siemano wszystkim, witamy was. Tutaj kanał Franek Real Madryt. Nie patrzcie na te pierścionki, które sobie namalowałem. Ze mną jest Marcel.
Siemanko.
Za nami jest FIFA.
Siema. I na budzie Szyma.
I na bramce stoi Strzela pierwszy odcinek nowej serii perfekcyjnie wykonanych. Rzut wolny. Będziemy z moimi kolegami.
To jest druga część.
Pierwsza, bo skasowaliśmy pierwszą.
Dlaczego?
Bo tak, bo no i teraz nagrywam. Będziemy sobie z moimi kolegami nagrywać z Marcelem. Dobra, to nasz jest pierwsza część, za chwilę pokażemy ten rzut wolny. To będzie ten rzut wolny.
Piękne okno weszło z...
To by było na tyle. Piszcie w komentarzach, z kim chcę zrobić Shiva, Szymon z Marcelem. Zostawcie, piszcie, wbijajcie na kanał.
Wbijajcie na kanał Marcel FCB.
Wbijajcie na kanał Franek Real Madrid, to by było na tyle. Mają do Trzymajcie się.
Cześć!